Po raz kolejny na moim kanale. Ja jestem oczywiście Hasan i zapraszam Was do oglądnięcia kolejnego filmiku z serii Ogame. Niestety to będzie już ostatni film z serii Ogame. W tym filmiku chcę opowiedzieć Wam trochę o ciekawostkach związanych z tą grą, a także opowiedzieć to, czego po prostu jeszcze nie opowiedziałem do teraz. Jeżeli chodzi o wcześniejszy filmik, o poprzedni filmik, gdzie mówiliśmy o ostatniej sferze, czyli sferze militarnej, niestety popełniłem tam jeden błąd, gdyż powiedziałem, że okręty wojenne niszczą pancerniki. Nie, to nie jest prawda. Pancerniki są o wiele mocniejsze od okrętów wojennych i wysłanie takiego pancernika na okręt wojenny to po prostu okręt wojenny jest wtedy bez szans. Czyli za swój błąd oczywiście przepraszam. Dobra, to chciałem opowiedzieć Wam na początku. A jeżeli chodzi o tematy, które dzisiaj będziemy poruszać, czyli może na początek omówimy sobie trochę o nieuczciwości graczy, którzy, no wiadomo, w każdej grze są nieuczciwi gracze. Na przykład jak tutaj na OGame'ie. Nieuczciwego gracza można poznać na przykład, gdy stosuje wiele kont, który po prostu tworzy wiele kont na jednym uniwersum. Jest to tak zwane multikonto i po prostu pompuje sobie surowce ze słabszego konta na te lepsze konto. No jest to dobra technika, ale moderatorzy strony OGame też nie śpią i na szczęście wyłapują takich jakby nie oszustw, bo oszust to jest zbyt mocne słowo. Ja bym powiedział, że bardziej spryciarzy, którzy po prostu szukają jakby krótszej drogi na szczyt. W ten sposób właśnie oszukując, no i znowu nasuwa się to słowo. No dobra, jak zwał, tak zwał, po prostu oszukują, pompując właśnie sobie, ulepszając sobie właśnie te swoje imperia poprzez zakładane inne konta. Jeżeli chodzi o tak zwany bashing, bashing jest często wymieniany na forum <clears throat> i kiedyś był taki okres, gdzie bashing naprawdę był popularny. Bashing jest to po prostu atakowanie jednej planety bądź księżyca powyżej 6 razy w ciągu doby, czyli od godziny 12 w południe do co ja mówię, Od północy do północy, tak? Czyli po prostu jeżeli istnieje jakiś konflikt między graczami, na przykład ten lepszy gracz, który dysponuje lepszą gospodarką, lepszą flotą, atakował tego biednego, nieszczęsnego gracza, który nie był jeszcze aż tak rozbudowany, po prostu miażdżył go dzień w dzień kilkakrotnie. Jest to oczywiście też zakazane. Inni gracze stosują też handel surowcami w jakichś innych serwisach aukcyjnych. Oczywiście jest to też niezgodne z regulaminem. Inni stosują oprogramowania, które automatyzuje pewne czynności w grze. Na przykład warunki gry pozwalają jedynie na ręczne korzystanie z przeglądarki internetowej. Jeżeli chodzi o bugi, bugi to też jest coś, co jest zakazane, niezgodne z regulaminem. Używanie bugów w celu osiągnięcia korzyści. Większość z tych zachowań jest sankcjonowana w regulaminie gry. Ich naruszenie grozi zablokowaniem konta, tak zwanym banem. Niekiedy jest to ban dobowy lub dłuższy. Czasem są stosowane bany, tak zwane blokady dłużej niż 35 dni, co oznacza po prostu usunięcie konta po otrzymaniu takiej kary. Jeżeli chodzi o symulatory, o jakieś tam programy symulujące wyniki walki, to symulator walki w wyniku dużej popularności gra doczekała się programów symulujących walki, które mają pomagać graczom w przewidywaniu skutków walk, jakie prowadzą. Owe symulatory pojawiły się jako natywny klient oraz jako witryny internetowe. Przykładami takich narzędzi są m.in. SpeedSim oraz DragoSim. Symulatory walki oczywiście są nakazane, czyli po prostu są zgodne z regulaminem. Oczywiście można ich stosować. Szczerze mówiąc, sam też stosowałem, bo dlaczego mam wysyłać i narażać swoją flotę na klęskę i tracąc przy tym dużą ilość wpompowanych surowców w tą flotę, gdzie właśnie za pomocą takiego symulatora mogę sobie zobaczyć, czy po prostu wygram tą walkę, czy przegram. Jest to uczciwe, gdyż przeciwnik też tego może użyć, więc jak najbardziej stosujcie też, jest to bardzo pomocne. Istnieją też wtyczki. <clears throat> Sorry wielkie. Istnieją też wtyczki dla przeglądarek internetowych, które ułatwiają w pewnym stopniu rozrywkę. Na przykład Wtyczka preferowana przez większość graczy jest to na przykład Fox Game dla przeglądarki Firefox. Ułatwia ona wysyłanie floty. Oblicza ona m.in. pojemność floty wysyłanej, logowanie do samej gry jest ułatwione, ponieważ wtyczka Fox Game zapamiętuje, na którym świecie gracz gra i dopisuje jego login i hasło. Jest to oczywiście też nakazane, czyli zgodne z regulaminem. No ale no dobra, jest też niestety <clears throat> jakby taki alarm od operatorów OGame'a, czyli po prostu zdają sobie z tego sprawę, że tworząc taką grę, jaką jest OGame, gdzie naprawdę poświęca się długi kawał, jakby kradnie swój czas ze swego życia, bo naprawdę tutaj <clears throat> niekiedy jest tak, że kiedy jesteśmy zaawansowaną już planetą, gdzie posiadamy naprawdę jakąś fajną, już rozwiniętą gospodarkę, to na przykład chcemy sobie coś, nie wiem, chcemy sobie coś, nie wiem, jak tam doładować jakiś nowy poziom, zwiększyć sobie ten poziom, to niestety trwa to jeden dzień, półtora dnia, więc jak wiadomo, każdy poziom wydłuższa się, tak, z czasem jego budowania. I niestety dzieciaki przeważnie w szkołach po prostu cały czas wchodzą na komputer, czy to w szkole, czy to na przerwie szkolnej, czy od razu jak przyjdą ze szkoły, czy jeszcze przed snem, po prostu muszą włączyć komputer swojego peceta i sprawdzić, czy jakieś badanie, czy budowa została u nich zakończona. <clears throat> Jest takie oświadczenie na temat uzależnienia od OGame. OGame pisze wyraźnie, podobnie jak inne gracze, jak inne gry czasu rzeczywistego, może prowadzić do uzależnienia. Intensywna gra wymaga podporządkowania życia wydarzeniom w uniwersach. Każda dłuższa nieobecność online może doprowadzić do utraty statków i surowców, dlatego doświadczeni gracze stosują techniki ratowania floty wojennej, czyli tzw. Fleet Save, w skrócie FS, które zwykle wysyła się z jednej z swoich planet Księżyca na inną planetę z misją Stacjonuj, na pole zniszczeń z misją Zbieraj lub na Księżyc sojusznika z misją Zatrzymaj. Większość takich bitew zazwyczaj rozstrzyga się przed południem w trakcie roku szkolnego i akademickiego oraz w nocy. Wielu graczy wtedy sprawdza swój stan gry nad ranem, w trakcie przerwy, w zajęciach szkolnych lub w pracy. Rodzice i partnerzy graczy OGame podkreślają, że sukces w grze staje się priorytetem przewyższającym wydarzenia życia codziennego. Niestety osiągnięcie dobrej pozycji w grze wymaga bardzo dużego poświęcenia i naprawdę wielu miesięcy, dlatego im dłużej trwa obecność gracza na OGame, tym trudniej jest zakończyć grę. Opuszczenie gry utrudnia w pewnym stopniu sposób usuwania konta gracza. Konto w OGame zostanie usunięte dopiero po 7 dniach od decyzji gracza, a przez ten czas może on zmienić swoją decyzję. Jak widzicie, no jak mówiłem, moderatorzy też nie śpią. Jeżeli widzą, że konto jest cały czas non-stop włączone, to wiedzą, no, że po prostu gracz jakby ucieka od swojego życia prywatnego i jest to już alarm, jakby pierwszy stopień uzależnienia od takiej osoby, więc od razu usuwają konto. Jest to dobre. Pamiętajcie, że gra, ogólnie gry komputerowe to jest tylko czysta rozrywka, która po prostu ma nas zrelaksować na krótki czas i naprawdę siedzenie przy komputerze tam 20 godzin, 22 godziny dziennie, są tacy hardkorowcy, to jest naprawdę zagrożenie dla samego siebie, bo wtedy odbiegamy od rzeczywistości. <coughs> Sorry wielkie, ale coś mi jakaś choroba bierze ostatnio, coś mi się dzieje z gardłem. Ale no dobra, zostawmy tych spryciarzy w spokoju, tych ludzi też, którzy są uzależnieni. Poruszmy może inny temat związany z grą OGame. Chciałbym jeszcze wrócić do tematu, na temat serwerów. Kiedyś był taki Uniwersum 669. Był to specjalne uniwersum dla osób będących członkami OG Teamu, na którym akcja działa się 4 razy szybciej. Rejestrację można było także wygrać w konkursach. Pamiętam też, że w pewnym okresie było, że serwer ten był też także ogólnodostępnym. Uniwersum 669 służyło głównie do wyszukiwania bugów w grze. To jest taka ciekawostka, która po prostu kiedyś miała miejsce. Jeżeli chodzi o Pro OGame, istnieje taka międzynarodowa nazwa Pro Game. Jest to organizacja dla profesjonalnych graczy, czyli po prostu najlepsi gracze z całego świata.
Toczą jakby rywalizację na jednym z serwerów, gdzie akcja toczy się 5 razy szybciej. Oznacza to, że atak na planetę znajdującą się w tym samym układzie słonecznym może zajmować na przykład 10 minut, przy około 50 minutach na uniwersach o prędkości 1, czyli na tych normalnych, zwykłych, ogólnodostępnych uniwersach. Maksymalna ilość graczy na ProOgame wynosi 7,5 tysiąca osób. Oficjalnym językiem, wiadomo, jest to ogólnoświatowy serwer, to językiem tam jakby urzędowym jest oczywiście język angielski. Aktualnie ProGame istnieje jako Uniwersum 35 na stronie ogame.org. Jeżeli chcecie tam dołączyć, jeżeli czujecie się na siłach, że możecie tam podjąć walkę z najlepszymi, to jak najbardziej możecie tam spróbować swoje siły. Do rozrywki nie jest konieczne posiadanie konta premium, czyli po prostu to jest jakby taki ukłon operatorów w kierunku graczy, bo tych premium naprawdę kiedyś było sporo. Trzeba było, jeżeli chciałoby się <clears throat> zwiększyć swoją gospodarkę, to trzeba było niestety wykupywać te pakiety. O tych pakietach już wspominałem już we wcześniejszym filmiku, więc nie będę poruszał znowu tego tematu. Jeżeli chodzi o te konta premium, to wtedy zaś ta rozpoczęta tura w zamierzeniach twórców nie miała być resetowana. Pomimo włączenia ProOgame struktury ogame.org uniwersum, to zachowało zwiększoną prędkość, odrębne zasady, forum oraz team nadzorujący rozgrywkę. Jeżeli chodzi o ProOgame, powiem szczerze, <laughs> jeżeli chodzi o mnie, nigdy nie próbowałem się tam logować, nie wiem dlaczego. Może nie jestem jeszcze na tyle profesjonalnym graczem, żeby po prostu wejść tam i podjąć walkę z najlepszymi. Słyszałem trochę o tym serwerze, no, że po prostu jeżeli tam rozrywka toczy się 5 razy szybciej, to naprawdę na czas wybudowania swojej gospodarki, na wzmocnienie floty, obrony jest naprawdę bardzo mało czasu, więc trzeba być naprawdę dobrym graczem, żeby to wszystko poukładać od podstaw, zacząć jakby z pomysłem tworzyć to swoje imperium, bo inaczej zostaniesz w przeciągu paru dni zniszczony. Więc nigdy nie czułem się aż takim profesjonalnym graczem, żeby po prostu wejść tam i podjąć walkę z najlepszymi. Ja po prostu gram dla zabawy. Aktualnie ProGame istnieje jako Uniwersum 35 na ogameorg.org. Jeżeli czujecie się, to oczywiście jak najbardziej wchodźcie i podejmujcie walkę z najlepszymi.
Jeżeli chodzi o hierarchię członków Team OGame PL, u nas tutaj na OGame'ie jest taka terminologia, czyli takie skróty używane na przykład na forach czy w grze. Ja Wam trochę opowiem o tych skrótach. Na przykład najważniejszym skrótem jest GA, jest to Game Administrator. Następny jest MG, jest to mistrz gry. GO łamane przez TGO jest to Game Operator jako testowy Game Operator. Na forum możecie spotkać się z terminologią taką jak FA, czyli to jest forum administrator. Jest tak samo inny skrót SMOD, czyli super moderator. Jest też mod, czyli moderator i TMOD, czyli testowy moderator. W sieci IRC mamy IRC Support Admin, IRC Support Manager i IRC Supporter. Zwierzchnikiem wszystkich administratorów jest COMA, czyli Community Manager, nadzorujący funkcjonowanie gry w danym kraju. No dobra. <clears throat> Omówiliśmy sobie trochę o nieuczciwości, wiadomo, no jak mówiłem, jest to pożegnalny nasz filmik z planetą Selonia. Zaraz pokażę Wam, jak od razu skasować konto. Jeżeli ktoś nie wie, to od razu może się dowiedzieć. Ja oczywiście będę się z Wami już powoli żegnał. Nie wiem, czy będą robione dalej filmiki. Jeżeli będą jakieś padały pytania z Waszych stron lub będziecie naciskać na jakąś daną kategorię, którą chcielibyście się, nie wiem, którą byście chcieli omówić tutaj, albo gdybyście chcieli, no, żebym ja Wam w czymś pomógł, to może taki filmik jeszcze na temat OGame'a się pojawi. Jeżeli chodzi o usuwanie konta, <clears throat> nie ma nic prostszego. Wchodzimy w ustawienia. Jest to przykre, ale niestety rzeczywiste, gdyż te konto służyło nam tylko do omówienia gry OGame, więc nie ma sensu ciągnąć tego konta dalej. Wchodzimy tutaj na konto, zaraz, już zapomniałem też, ogólne, gdzie to było? Dane użytkownika. A, zaraz, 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 gdzieś tu to było. Już dawno nie usuwałem tutaj konta, mówiąc szczerze. Ostrzeżenia.
Inne, rozszerzone, twoje konto jest. Czyli wchodzimy w ustawienia, rozszerzenia i dajemy skasuj konto. Ja się z Wami już żegnam. No jak mówiłem, może kiedyś powstaną jeszcze filmiki na temat gry ogame. Oczywiście pozdrawiam wszystkich maniaków, fanów gry MMO, MMOOSG, MMOORG. Na pewno będę jeszcze prezentował filmiki innych gier serii właśnie tego typu. A więc trzymajcie się oczywiście gorąco, łapkujcie, komentujcie. Na razie, hej.